Hej, hej, witam Was serdecznie, Strzelczyki, w czytaniu na luty 2024 roku. Sprawdzimy sobie motyw przewodni miesiąca, temat dominujący. Strzelcy w lutym, temat dominujący. Temat dominujący dla Was to dwa kielichy, proszę bardzo. Chciałoby się powiedzieć, o jak ładnie. No tak, to nie jest gwarancja miesiąca, tylko to jest energia tematu dominującego. Czyli wszystkie sprawy Wasze tutaj będą się kręciły wokół tej wymiany i jednomyślności, prawda? Partnerstwa, współpracy, przyjaźni, tworzenia związku albo umowy, bo w dwójce kielichów tworzymy jakąś umowę, tworzymy deklarację, związek, harmonię. Więc to będzie temat, tak? Taki numer 1 w lutym. Różnie tu możecie mieć ochotę na podpisanie umowy zawodowej, możecie mieć ochotę na stworzenie, chyba że już stworzyliście jakąś ciepłą relację. Może też tu być temat po prostu wołający, nie o pomstę, nie, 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 wołający o pojednanie, wybaczenie, właśnie taką uczciwą, ciepłą i życzliwą wymianę. Więc tak, na pewno tutaj ważne będzie wypracowanie jakiejś jednomyślności, bo tych dwoje tutaj, czy to są strony negocjacyjne, czy są to strony w związku mężczyzna-kobieta, no to tutaj jest Wenus. Wenus to nie tylko miłość, Wenus to też pieniądze, więc i sztuka. Zatem widać, że tutaj strzelce w tym temacie dominującym przede wszystkim akcent mają wyraźnie położony na jedność, jednomyślność, czy to w interesach, czy w życiu uczuciowym. No i teraz zobaczymy, jak to dalej ta energia od ogółu do szczegółu się nam rozpisze. W lutym 2024 Strzelce, wasza immanentna energia, czyli kim jesteście, jak się prezentujecie w tym miesiącu, jaką dysponujecie energetyką, a co z zewnątrz, wpływy zewnętrzne, ludzie, którzy są wokół was, kto do was przychodzi, z czym i czego od was chce. No i w tym dwoje jest ambaras, i w tym właśnie jest ambaras, żeby dwoje chciało naraz. Pytanie, czy strzelec chce? No może i chce, tylko dlaczego jest odwróconym paziu buław? Jesteś tutaj w sytuacji, Widać jedności, jednomyślności, bardzo taki niepewny, niezorganizowany i niezdecydowany. Bo po twojej stronie widzę właśnie brak zdecydowania, brak wytrwałości w czymś, by coś dalej poprowadzić. To znaczy słomiany ogień może być, ty się możesz zapalić do jakiejś akcji jednoczącej serca, umysły bądź zadania zawodowe. Tylko pytanie, co z tego, jak ten ogień szybko wygasa, bo tutaj no, zapałka została odpalona, ale za chwilę no, już może po prostu tego nie być, nie? Natomiast w otoczeniu, no tutaj masz właśnie tych kochanków, masz jakieś tutaj zauroczenia, jakieś zainteresowanie ze strony być może bliźniąt, albo po prostu taka energia, która tutaj wymaga właśnie podjęcia decyzji, nie? Bo dochodzimy właśnie do tego jakiegoś rozstaju dróg, albo widać tutaj po tej drugiej stronie jakieś zakochanie, chęć romansowania. I trzeba wybrać, dokonać właśnie analizy i wybrać dobrze, i wybrać dobrze. No i teraz tutaj te energie, mam wrażenie, nie do końca są kompatybilne. Kochankowie i dwójka kielichów właściwie chce tego samego. Chce tej jednomyślności ciał, dusz albo jakiejś umowy, jakiegoś zwrotu. A tutaj po twoich reakcjach widzę, że no wahasz się, dosyć mocno się wahasz, masz wątpliwości, nie wiesz do końca, co zrobić, opóźniasz, grasz na zwłokę, mówisz zastanawiam się albo w ogóle nic nie mówisz. Może też wprowadzasz właśnie tę drugą stronę w błąd, stosujesz jakąś serię uników, bo widzę tu takie dosyć po twojej stronie kapryśne, nie do końca dojrzałe zachowania, a po drugiej stronie więcej takiej energii, chęci rozwiązania problemu, żeby ruszyć naprzód albo żeby się dogadać. Ja widzę, że ty celowo blokujesz coś, druga strona bardziej jakby otwiera się na współdziałanie. No tak to po prostu wygląda. Jacy ludzie są wokół ciebie? No, kto do ciebie przychodzi? No właśnie może przychodzi z jakąś ofertą dokonania wyboru między dwoma ważnymi celami. Przedstawia ci opcję numer 1, opcję numer 2 i mówi, możesz wybierać, dokonaj tego wyboru. Co jeszcze może być? Może być jeszcze coś zupełnie innego. Może być tu taka propozycja, nawet nie wiem, czy propozycja, to jest taka pewna relacja, tak, pokazana, która Mogłaby cię wspierać, tylko ja nie wiem, czy ty właśnie będziesz w stanie to jakoś docenić, zauważyć, bo naprawdę tu często mamy tak zwanego takiego dobrego kompana albo dobrego wspólnika i tu się zastanawiasz. No może być to propozycja na przykład, załóżmy spółkę jakąś albo wejdźmy w związek emocjonalny, a może już jesteście w tym związku, nie? W każdym razie widać, po tej drugiej stronie jest taka większa zażyłość, jest taka energetyka, która też może być związana zupełnie z czymś innym. Podpisanie umowy powiązanej, wiecie z czym? Z mieszkaniami. Bo tu często mamy agencje w kochankach, agencje nieruchomości. Więc mogą być takie też mediacje, jakieś energie prawno-negocjatorskie. Często tu mamy też sędziego jakiegoś w kochankach. Po prostu, nie? Więc mogą być też takie wpływy zewnętrzne dotyczące uzgodnień sądowych. Jakieś mediacje mogą się toczyć. I jak ty się odnajdujesz w tej sytuacji? Osobistej, takiej romantycznej, czy na rynku nieruchomości? Wstrzymujesz oddech, grasz na zwłokę. Bardzo tutaj widać takie niezdecydowanie. Dobrze, patrzmy dalej, Strzelcu drogi. Wyzwanie tego miesiąca, luty 2024, wyzwanie tego miesiąca. I jak najprawdopodobniej na nie odpowiesz. Wyzwaniem może być przeprowadzka, jakieś elementy międzynarodowe, podróż za granicę, łącznie ze zmianą miejsca zamieszkania bądź emigracją, albo wyzwanie w ogóle takiego właśnie przemieszczania się. Wyzwaniem może być też dokładnie strzelec, mężczyzna tutaj, może dla pań, albo energia, no tego lowelasa. On tak, może nie jesteście pewni tego mężczyzny, czy pewne, bo albo wyzwaniem jest podróż, przygoda, prawda, zaryzykowanie, no bo tu dużo jesteśmy w stanie zaryzykować. Liczymy tu na przygody, na jakieś przeżycia, na ruch w interesie, bo rycerz mówi o ruchu, o podróży, o przemieszczaniu się, o romansie, o przygodzie, nie? Bądź konkretnie pokazuje w wyzwaniu tego człowieka, zwykle trygon ognia, tak jak wy, i to jest albo strzelec, tak jak wy, albo jakiś tam inny ognisty. I tutaj ta energia jest na pozycji wyzwania. Jak wy odpowiadacie? Dalej nie wiecie, nie możecie się zdecydować. Tkwicie między jednym i drugim. Między jednym a drugim partnerem, między jedną a drugą pracą, między jedną a drugą ofertą, między jednym a drugim czymś tam. Ale czy jesteście zdecydowani? Nie. Gracie na zwłokę, stoicie w miejscu, stoicie w tym porcie, czekacie na informacje, może czekacie na jakąś decyzję dotyczącą przeprowadzki.
Ale czy podejmujecie decyzję? Nie sądzę. Motyw przewodni to jest dążenie do tego podpisania, do tego umówienia się. Zobaczcie, dwójka, de facto dwójka i znowu dwójka, nie? Trzeba tutaj połączyć z kimś siły, by odnieść jakiś sukces, połączyć jakieś antagonizmy i przeciwieństwa. Jednak wybieracie jakąś przynajmniej czasową niezależność, samodzielność i trzymacie tylko w ręku tę jedną buławkę, a druga stoi obok. Jest jakaś taka implikacja braku decyzyjności w tym miesiącu, tak sądzę, bo buławy mówią oczywiście o rozwoju, o takim kroku naprzód, o ryzyku, natomiast tutaj rzeczywiście wy coś umacniacie jakieś postanowienia, bo wierzycie w szanse właśnie dotyczące jakichś umów, transakcji, natomiast jeszcze się wahacie. Ja bym powiedziała, że tu nie ma się co za bardzo wahać, bo na przykład gdyby chodziło o wejście z kimś w spółkę, tu wyzwaniem może być założenie jakiejś nowej też spółki, to opracujcie plan działania, ale już w lutym można by w to wchodzić, naprawdę. Bo tu widać, że jakieś nowe działania, jakieś nowe umowy prawdopodobnie przyniosą Wam dużo korzyści. Widać, że nie jesteście w tym sami, bo wpływ na daną sytuację ma druga osoba, zdecydowanie. Tu działania są prowadzone w parze z drugą osobą. Myślę, że chcąc nie chcąc gdzieś będziecie musieli jednak to uczynić, nie? Natomiast mam wrażenie, że mimo pewnej niepewności i niezdecydowania wy pracujecie nad umacnianiem swojej pozycji i sądzę, że się uda tę pozycję umocnić. To co dobre w tym miesiącu, drogie strzelce, luty 2024, bo jest duża szansa na podpisanie intratnej dobrej umowy, nie? To co dobre, <clears throat> to właśnie może być też zerwanie umowy, bo może właśnie podpisanie umowy to jest też zerwanie jakiejś umowy. Na przykład można podpisać umowę jaką? Że zrywacie umowę najmu. <laughs> To rozumiecie, umowa do umowy, coś takiego. Różne rzeczy. Tutaj w tych dobrodziejstwach jest takie po prostu walka o swoje. W tych rzeczach dobrych jest taka energia zrywania z kimś przemocowym albo z grupą ludzi, która jest przemocowa wobec nas. I to jest taka energia być może też procesu sądowego, że dobrym dla Was może być rozstrzygnięcie na niwie sądowej, proces sądowy, gdzie walczymy o swoje. Widać wokół tego energię nieuczciwą i podstępną i waleczną, żeby nie było. To nie jest przyjemne. Co tu jeszcze może być w tych dobrych energiach? No, po prostu takie, że tam, gdzie nie ma zgody, gdzie mamy dużo właśnie antagonizmów jakichś, to Jakby korzystamy właśnie z kogoś, jakiegoś pośrednika, z ingerencji, czyli z pomocy, bo sami byśmy nie dali rady, nie? Mamy tak dużo takich spraw dookolnych, do pozałatwiania jakichś papierkowych, dokumentacyjnych, coś takiego. Albo dobre będzie jeszcze coś innego, że wy może wiecie, że jakaś sprawa jest z gruntu przegrana i wobec tego trzeba po prostu jak najszybciej zmodyfikować dotychczasowe działania i przestać walczyć i się kłócić, nie? Tylko domknąć to, czyli też podpisać umowę i po prostu sprawę domknąć. Sprawę domknąć raz, a dobrze. Okej, patrzmy dalej, czyli nadzieje i obawy tego miesiąca. Luty 2024 dla Strzelca. Nadzieje i obawy. I od razu sobie zobaczymy przyczynę zdarzeń miesiąca. Luty dla Strzelczyków. No więc moi drodzy, ja myślę, że tu jest więcej obaw. Oczywiście nadzieja też może dotyczyć tego, że wyjdziemy tutaj z jakichś takich toksycznych różnych relacji, z tego chaosu piątki, która też tu wcześniej została pokazana, bo nasze życie się być może w jakiejś części rozpada, ale z drugiej strony o tyle jest ta dobra energia, bo ona mówi tak: nie czas płakać nad rozlanym mlekiem, wszystko się wylało, nie ma co zbierać. Jedne drzwi się zamykają, drugie się otwierają, więc nadzieja chyba związana z tym otwarciem nowych drzwi, nie? Nadzieja na co? Że ja się pogodzę z jakąś stratą, może finansową, bardziej chyba emocjonalną, ale jednocześnie właśnie nie wpadnę tutaj w ten dół jakiś taki emocjonalny, nie będę żyć depresyjnie i chodzić w tym płaszczu żałobnym, tylko no dobrze, jedne drzwi się zamknęły, ale drugie się przecież za chwilę otworzą, więc to jest taka może obawa, ale też nadzieja, że po prostu tak będzie. Piątka kielichów w odwrocie jest lepsza niż ta w pozycji prostej, bo mówi, że my już coś zrozumieliśmy, że my już emocjonalnie przepracowaliśmy różne straty, różne takie ciężkie emocje związane z pożegnaniami, ze zwolnieniem miejsca, nie? Że zrozumieliśmy proces, a skoro go już lepiej rozumiemy, to wiemy, po co to było, bo tu już mamy większą świadomość. Wiemy, po co to było, dlaczego tak się stało. Więc myślę, że tutaj oczywiście może być obawa przed jakimś rozstaniem, pożegnaniem, że życie nam się zawali, ale mam wrażenie, że więcej tu jest jednak nadziei, zdecydowanie więcej nadziei.
Takiej nadziei, że no cóż, na czym się uczyć, jak nie na własnych błędach. Ale to jest o tyle dobre, że możecie po prostu wyjść z jakiejś zależności, czy to zawodowej od innych ludzi, czy w ogóle jakiejś tam innej. Dlaczego? Dlatego, że no rozczarowało was coś, prawda? Więc może i zerwanie jakiejś znajomości, często nawet jakichś korzystnych też, akurat wyjdzie wam na dobre. Pewnych błędów tutaj jeszcze nie dostrzegamy, ale i tak jesteśmy na takiej dobrej drodze, by mieć taką syntezę przyczyn tego, co się stało. No a właśnie w przyczynie różnie, po prostu, żeby przetrwać tutaj, sama ta siła przetrwania jest pokazana. Muszę przetrwać i dlatego właśnie zadzieje się to, co się w lutym ma zadziać. Przetrwać za wszelką cenę. Z drugiej strony w przyczynie może być też osoba lwa, prawda? Lew bądź lwica, taka energia namiętna, seksualna, kobieca. W przyczynie może być też odzyskiwanie zdrowia, takiej swojej witalności, atrakcyjności i na rynku pracy, i na rynku matrymonialnym. Jakby nie było, większa kontrola nad emocjami jest w przyczynie, bo to do tego się sprowadza. Ja odzyskuję siłę na wszystkich polach swojego życia, ponieważ potrafię kontrolować swoje emocje, nie? Już nie wpadam właśnie w tę odwróconą piątkę kielichów, energię rozpaczy, depresji, a czasem nawet odmowy życia do tego stopnia, w jakichś skrajnych przypadkach. Tu jest walka o zdrowie, o odzyskanie swojej siły, takie przetrwanie w trudnych warunkach. To wszystko jest w przyczynie i myślę, że jesteście na bardzo dobrej drodze. Jedynie co Wam tutaj zagraża, to takie zbyt długie wahanie się, nie? Brak zdecydowania może być najgorszy. No chyba że macie jakąś chorobę, która Wam uniemożliwia pójście do przodu, to wtedy jest tu pokazane, że wciąż poszukujecie sposobu wyjścia z tej choroby w odwróconej piątce buław. I co ciekawe, <clears throat> nie wiem, może to Wam w czymś pomoże, a może nie. Ale warto tutaj wrócić jakby do źródła dolegliwości, bo tu mamy problemy z krwią. Mamy tutaj jakieś energie powiązane z ciśnieniem krwi, ze skokami ciśnienia, zbyt wysokim lub niskim pulsem, bądź po prostu może być zwężenie żył, może być kruchość naczyń krwionośnych, pękanie dolegliwości tętnic, co jeszcze? Dysfunkcje zastawek żylnych, nie? Więc może się temu trzeba przyjrzeć, jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne.
Dobrze, co tutaj jeszcze? Nie myślę, że to wszystko, że już przejdziemy do finału, czyli w jakiej energii kończycie luty, drogie strzelczyki. Luty 2024, w jakiej energii kończycie miesiąc, z czym z miesiąca wychodzicie, z czym wychodzicie z lutego. W Królu Mieczy bardzo dobrze, wysoka specjalizacja, jest tu prawnik, są tu sądy, być może wizyta lekarska, konsultacja, tu mamy konsultantów, nie? Energia takiej specjalizacji, takiej siły. Zimne szkiełko i oko, właśnie tu nie ma tych emocji. Różnie. Macie tutaj albo kontakt z tym człowiekiem, doradztwo, konsulting, albo po prostu sami wchodzicie w rolę tego mężczyzny, bo rzeczywiście tutaj ta energia wywiera duży wpływ na to, co się w tym miesiącu będzie działo. I to jest energia bardzo taka dyplomatyczna, która sobie na emocje, wybuch tych emocji nie pozwala i zaleca ten obiektywizm i rozsądek w działaniu. I tu rzeczywiście, no jest to, nie? Tu może być nauka, tu może być podnoszenie swoich kwalifikacji, tu może być kontakt z jakimś specjalistą, który mądrze poradzi, doradzi i będzie próbował znaleźć jakiś antidotum w sposób taki najlepszy, najrozsądniejszy, bo miecze mówią o takiej umiejętności wgłębiania się w ludzką psychikę i ten człowiek, bo zwykle tu chodzi o konkretnego człowieka, takiego urzędnika w mundurze, w uniformie, to może być i toga, i dowódca jakiś, bądź po prostu lekarz, tak, czy ktokolwiek. I tu mamy taką waszą wysoką adaptywność, że jednak to, co się liczy w końcówce miesiąca, to jakieś takie i nasze ambicje, ale jedno, tak, ale też i ten zdrowy rozsądek, to musi być mądrze poprowadzone, czyli wychodzicie w bardzo dobrej energii. Mam wrażenie od tego odwróconego pazia buław, tu mamy taką ewolucję do Króla Mieczy, bo Król Mieczy potrafi się zająć tą energią odwróconego pazia buław. Tak się nią zaopiekować, ale to nie jest taka, wiecie, jakaś matczyna opieka. To jest taka bardzo rozsądna opieka. Ma być tak, tak i tak, wedle zasad. Jakiejś rutyny. Także prowadzenie pertraktacji może na koniec miesiąca, bo w temacie przewodnim może być właśnie prowadzenie negocjacji pertraktacji, prawda? No to Król Mieczy właśnie to robi.
Profesjonalnie podchodzi i no co robimy? No i właśnie pertraktujemy, negocjujemy, na coś się umawiamy. No, zawieramy jakieś korzystne umowy. Tak, jest to możliwe jak najbardziej. Sądzę, że tak, że możecie tutaj zawrzeć jakąś korzystną umowę, jakieś porozumienie, czyli osiągnąć pozycję, do której od długiego czasu dążycie. Tak kończycie luty. Jaka rada wobec tego na koniec dla Strzelca? Rada na luty 2024. Jaka rada? A no taka. No właśnie. As denarów. Żeby tu inicjować, jak ktoś tutaj da ci cynk na nowość jakąś, nie wiem, nową pracę, nowe rozwiązanie, idź i bierz. Bierz, bo taka okazja się nieczęsto trafia, nie? To jest energia jakiejś korzyści, energia uzdrawiania, energia chęci posiadania czegoś na własność własnego domu i tak dalej. Zmiana na lepsze, nie? Jakby nie było. Więc jaka rada? No żeby właśnie o to zadbać, inicjować, do tego dążyć, żeby to moje było faktycznie moje. To jest taka energia, która mówi, że prawdopodobnie koniunktura w jakiś sposób ci sprzyja, trudno mi powiedzieć w jaki, ale liczy się ten pierwszy impuls twój, nie? Od ciebie to ma wychodzić. Może być to związane też, to jest taka pierwszyzna, to jest takie coś świeżego. Można tu i zakładać własny biznes, jak i kupować działkę jakąś, na przykład budowlaną czy rekreacyjną jakąś tam, bądź po prostu właśnie załatwiać te swoje sprawy finansowe w urzędach. No więc masz to załatwiać, masz to robić. Dokonywać tej rozsądnej inwestycji, bo na niej najprawdopodobniej zyskasz, nie? Działaj, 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 dbaj o właśnie tę stronę finansową przedsięwzięcia. Wiąże się to z nowością, z impulsem, który ma płynąć od Ciebie. Tego Ci życzę, takich właśnie rozwiązań specjalistycznych na Twoją korzyść, bo jest tutaj duża szansa na takie pomyślne rozstrzygnięcia, negocjacje, pertraktacje powiązane, jak widać, z tym darem w postaci pieniądza. Więc trzymajcie się cieplutko, strzelczyki. Piszcie w komentarzach, czym dla Was ten as denarów będzie tym prezentem takim, ma być, nie? Jakimś finansowym. Więc jeżeli odwagi nie zabraknie, no to jakiś też i komentarz się pewnie pojawi, nie? Nie musi być teraz, może być na koniec miesiąca, bo z mojego punktu widzenia ocenić miesiąc można dopiero po jego upływie. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.